Cześć, ja jestem Rose, a dziś zabiorę Was na wycieczkę po starym prosektorium. W realizacji tego materiału pomogła mi Asfalteł, za co serdecznie dziękuję. Przejdźmy zatem do rzeczy. To miejsce nazywane jest najmroczniejszym ze wszystkich, jakie możemy znaleźć w Szczecinie. Z początku służyło to jako przycmentarna kaplica, zaś w samym parku znalazło się mnóstwo grobów. Cmentarz założono w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku, zaś wspomniana wcześniej kaplica pełniła swe funkcje do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Okres przedwojenny oraz po skończeniu wojny nadał owemu miejscu nieco inną funkcję. Mieścił się tam zakład, w którym leczono umysłowo chorych, a także służył zakładowi opiekuńczemu. Spoczęło tu ponad sześćset ofiar różnych epidemii. Mniej więcej w latach siedemdziesiątych cmentarz został zlikwidowany, bez ekshumacji grobów, i miejsce zostało zmodyfikowane na prosektorium, które zamknięto w dwa tysiące pierwszym roku. Co ciekawe, po nagrobkach do dziś śladu nie ma.